Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, będzie unboxing. Dawno w ogóle nie było unboxingu na moim kanale, tak jakoś się złożyło. A ten jest za sprawą Mateusza z Roślinnej Dżungli, którego z tego miejsca bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam i dzięki któremu dzisiaj będę właśnie odpakowywała tą paczkę, która w ogóle jest ogromna i nie spodziewałam się, że taką ogromną paczkę Mateusz mi wyśle. Tutaj w tej paczce, słuchajcie, są akcesoria do roślin, ponieważ Mateusz rozszerza asortyment w swoim sklepie i właśnie tutaj przysłał mi jakieś akcesoria, które teraz będą u niego dostępne. Także jestem mega ciekawa, co on tutaj upchał do tej paczki, bo w ogóle, no tak jak mówię, nie spodziewałam się, że taką wielką pakę dostanę. Jak pojechałam do paczkomatu i otworzyła się ta, wiecie, <laughs> największa skrzynka, to się mega zdziwiłam. No ale okej, dziękuję bardzo. Zobaczymy, co tutaj jest w środku. Słuchajcie, jest naklejka, żeby otwierać ostrożnie, nie używać nożyka, więc pewnie coś jest pod spodem, co można pociąć łatwo. Także może ja tutaj sobie jakoś tak delikatnie spróbuję tylko to przeciąć. Ostatnie cięcie i zaraz tutaj będę wiedziała, co jest w środku. Słuchajcie, okej. Zobaczcie, na razie widzę tutaj o kurczę, tu są cenniki roslinnadzungla.pl i na Allegro jako użytkownik ToGreenish. I tu, słuchajcie, są ceny promocyjne i ceny normalne z tego, co widzę. Zaraz będziemy tutaj analizować co i jak. Kurde, jakaś ziemiura mi przyleciała. Walczę z tymi ziemiórkami, ale to jest nierówna walka i od lata już walczę i powiem Wam, że jest dużo lepiej, ale jeszcze czasem widzę właśnie jakieś latające ziemiórki i to mnie normalnie wyprowadza z równowagi, ale już nie mam tego brosa w kontakcie, już go nie podłączam, bo no już nie ma takiej inwazji jak była. No dobra, ale mniejsza o tym. Słuchajcie, paczka jest zapakowana, tak? Dobra, słuchajcie, tutaj są... O, to są fajne doniczuszki. Zobaczcie, jakie fajne doniczki w różnych rozmiarach, które mają tutaj już z boku dziury. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Nie trzeba już tutaj nic kombinować, nie trzeba, wiecie, sobie tych dziurek wypalać samodzielnie. Tylko nie wiem, czy Wy to będziecie widzieć. O, tutaj na bokach widzicie? Tylko te dziurki są tutaj już zrobione.
O. No, powiem Wam, że fajne, fajne, fajne rozwiązanie i ten plastik jest taki mega twardy, to nie jest taki plastik cieniutki, jak czasem w doniczkach jest, takich produkcyjnych, tylko to jest taki sztywny, twardy plastik, który ciężko jest nawet dwiema rękami zgnieść, więc to jest na pewno na plus, bo taką doniczkę możecie sobie wykorzystać naprawdę wielo, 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 wielokrotnie. Ja powiem Wam, że bardzo lubię te przezroczyste doniczki, ale ja ich nie kupuję. A dlaczego ich nie kupuję? Bo mam mnóstwo doniczek plastikowych, takich zwykłych, czarnych, w milionie rozmiarów, które po prostu zostają mi po kupowaniu innych roślin albo też roślin ogrodowych i tego naprawdę mam w domu tyle, albo nawet tyle. I stwierdzam, że no nie będę kupowała doniczek produkcyjnych, skoro mam tyle w komórce, że mogłabym obdzielić, wiecie, wszystkich sąsiadów dookoła i jeszcze by pewnie tego zostało. Ale te doniczki są świetne właśnie, bo widać, wszystko widać przez nie, także to jest super sprawa. Tu mam doniczkę 15. Tu mam doniczkę, słuchajcie, na dole są fajnie, bo jest <laughs> napisane ile ma, 13 cm. Tu są też chyba, tu jest troszeczkę inna doniczka. Zobaczcie, bo te są właśnie, mają na bokach dziurki, a te mają tak dookoła. I one są już, wiecie, wypalone, nic tu nie musicie robić. No świetna sprawa, świetna sprawa, powiem Wam. 12,5 i 15, super, na pewno wykorzystam te doniczki. I właśnie, kurczę, ostatnio przesadzałam moje kalatee do seramisu, także trochę się pospieszyłam, bo na pewno wykorzystałabym te doniczki. I tu jest jeszcze jedna tak, o nie, tu jest dużo więcej. O kurczę. Zobaczcie, są jeszcze takie kształty. I one są wszystkie z takiego twardszego plastiku. Te może trochę się bardziej wyginają, te, które są ten, ale z tymi dziurkami, ale no wiadomo, te dziurki je osłabiają, prawda, dookoła, a tu są takie żłobienia jeszcze, więc to dodatkowo wzmacnia te doniczki. No powiem Wam, że super. I to jest taka malutka, ona ma 10 cm, ale jest taka właśnie długa. I jeszcze taka wielka, ogromna. To jest ile centymetrów? 18 centymetrów, ale na głębokość zobaczcie, jaka ona jest duża. I jeszcze <laughs> większa. 21 centymetrów. No to już konkret roślinę można sobie wrzucić. Tutaj Wam ziemia raczej nie będzie się za bardzo osypywała, bo one nie są aż na tyle duże, a dzięki temu powietrze lepiej cyrkuluje między korzeniami, w podłożu i to też wpływa na wzrost rośliny. Także myślę, że Można sobie to śmiało wykorzystać. No i ta to już jest w ogóle ogromna, 24 cm. Także tutaj, słuchajcie, mam od Mateusza 9 nowych, pięknych, przeźroczystych doniczek z tymi fajnymi otworami, które na pewno wykorzystam, na bank je wykorzystam i to myślę, że w pierwszej kolejności, bo po prostu uważam, że no, nie mogą długo czekać na swoich lokatorów, także jak będę miała coś do przesadzenia, to na pewno pójdą w ruch. Naprawdę bardzo fajne, solidne doniczki, także jeżeli szukacie czegoś takiego, nie chce Wam się bawić w jakieś wypalanie dziurek, w jakieś kombinacje alpejskie, no to zobaczcie, tutaj jest gotowe, nic nie musicie robić. O wow! Zobaczcie, co ja tu mam. Ale cuda. Zaraz to rozpakuję całkiem, bo tutaj nie widać na przykład. I tu jeszcze taki listek. Ale fajne gadżety. Czekajcie, gdzie tu się do tego najłatwiej dobrać? Chyba nożyczkami. To są magnesy, z tego co się orientuję. Tak. Bardzo ładne. Gadżeciarskie. Czekajcie, odpakuję jeszcze ten, którego nie było widać. Jest piękne. O, jaki ładny. Piękny jest ten liścior. I tu, słuchajcie, jest coś innego. Co to jest? Żebym nie zepsuła. To jest przystawka? A, widzicie, to jest uchwyt do telefonu. No tak, to jest uchwyt do telefonu. Ale ładny. Dzisiaj na pewno powędruje na mój telefon. Fajne. Nie miałam nigdy takiego uchwytu do telefonu, dlatego zastanawiałam się, co to kurczę jest. Czy to jest jakaś przystawka, czy co. Ale powiem Wam, że fajne. No, kiedyś miałam sobie kupić taki właśnie uchwyt do telefonu, żeby było wygodniej korzystać. No i proszę. Proszę, jest. Będę musiała sobie dzisiaj przykleić. Fajny, bardzo ładny listek. Czyj to jest listek? Czyj ty jesteś? Nie wiem. I tu kolejny jest magnesik. To pokażę. One wyglądają naprawdę dosyć realistycznie. O Jezu. I ostatni jest taki, słuchajcie.
Jak ktoś lubi albo chce komuś zrobić prezent, czy tam dorzucić do prezentu, to uważam, że dla rośliniarza bardzo fajna sprawa. Zobaczcie sobie jeszcze z bliska. Ładne, naprawdę ładne. Akurat mi się trafiły w tym samym odcieniu. Wszystkie takie z bordem i tutaj ten jeden na telefon jest tylko inny. Dobra, odkładamy. O jacie! W końcu los mi zesłał taśmy rzepowe. <laughs> Powiem Wam, że tyle, ile ja już kupuję te taśmy rzepowe, to już chyba z rok trwa, jak ja kupuję te taśmy rzepowe i albo ich zapominam zamówić, jak coś zamawiam, albo nie ma, żeby zamówić, jak coś zamawiam, albo jak jestem w sklepie stacjonarnym, to też ich nie ma. I zawsze kończy się na jakimś druciku, sznurku i nie wiadomo co. A teraz proszę, los mi zesłał taśmy rzepowe w trzech kolorach. Znaczy Mateusz mi zesłał taśmy rzepowe w trzech kolorach. Słuchajcie, czarna, ile jej tutaj jest? 10 mm na 10 metrów. 10 metrów taśmy czarnej, 10, tak samo 10 metrów taśmy zielonej i 10 metrów taśmy szarej. Super. No, w końcu, w końcu cywilizacja do mnie dotarła. Także super, bardzo się cieszę. I jeszcze tu coś jest. O, siatka zabezpieczająca do spodu doniczek. Nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę, zobaczcie. I już podkładacie sobie coś takiego na spód doniczki, żeby nie uciekało Wam podłoże. I macie z głowy, tak? Wrzucacie, nie trzeba docinać, nie trzeba się martwić. Luksus, po prostu luksus. Także słuchajcie, tutaj jest tego sztuk 50. 50 przesadzeń z głowy. Te wielkie dziury w niektórych doniczkach to świetnie zakryje. Dobra, lecimy dalej. O kurczę, ile to tego jest? Ja w ogóle się nie spodziewałam. Nożyczki, nożyczki ogrodnicze. To będą moje nożyczki w końcu do roślin domowych. Do tej pory korzystałam z tych. One się też fajnie sprawdzają, bo one są bardzo ostre i takie, wiecie, metalowe, jakieś chirurgiczne czy co tam, nie wiem. W każdym razie te będą też tutaj do moich roślin domowych. Także nowy roślinny gadżet dołącza do całej drużyny. Zaraz sobie coś tutaj może przytniemy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Słuchajcie, mam aglaonemę. Swoją drogą też od Mateusza, która mi tutaj zarzuciła dwa liście, więc też je ciachniemy od razu. Nie no, petarda. Ostre nożyczki jak nic.
Ciach. Także słuchajcie, fajnie. Będę miała takie typowo właśnie do swoich roślin i one myślę, że zostaną już tutaj na górze, bo czasem jest tak, że ja te zaniosę sobie na dół, coś tam przycinam i później potrzebuję na górze i się tak denerwuję, że nie mam <laughs> i muszę schodzić, także te będą tutaj na górze. Super, bardzo się cieszę, to jest na pewno bardzo przydatna rzecz, która no myślę, że każdemu roślinomaniakowi się przydaje. I tu słuchajcie, mam jeszcze cały worek żabek. Cały worek czarnych żabek. Nie, nie czarnych, ciemnozielonych. Myślałam, że są czarne, ale jestem trochę ślepawa. One są ciemnozielone. Do przypinania sobie, wiecie, łodyżek gdzieś do podpory. Także super, to też na pewno się przyda. Ja powiem Wam, że nie mam w ogóle takich gadżetów. Nie korzystałam z takich żabek bardzo rzadko, chyba że gdzieś tam właśnie były dorzucone do jakiejś rośliny, gdzieś tam mi się plątały, no to wtedy tak. A powiem Wam, że to jest fajniejsze niż na przykład sznurek, nie? Bo czasem nie trzeba tego sznurka wiązać, tylko wystarczy złapać taką żabką do podpory i to jest po prostu wygodniejsze. Nie trzeba wtedy jakichś supłów tam plątać. I tutaj mam wór sztuk 100. Sztuk 100, także no super. Na pewno też mi się to przyda. A to, słuchajcie, co to jest? Co to jest? To jest chyba mata do przesadzania roślin. Tak, mata do przesadzania roślin. Dobra, słuchajcie, mała przerwa techniczna, bo już mi pamięci zabrakło. Także skończyłam na macie. Zieloniutka, piękniutka mata do przesadzania. Tutaj oczywiście spina się na rogach, wiecie, można sobie zapiąć po prostu, żeby było wygodniej. I super, w końcu będzie koniec przesadzania na tych takich dużych podstawkach do roślin. Ja powiem Wam, że generalnie najbardziej lubię oczywiście przesadzać na trawie, <laughs> na podwórku, gdzie nie muszę później sprzątać, ale wiadomo, nie ma tak dobrze i nie zawsze pogoda, czas i w ogóle wszystko pozwala, żeby sobie na podwóreczko wyjść i przesadzić roślinę. Czasem są takie sytuacje, kiedy trzeba już teraz i w tym momencie i nie można sobie wyjść na dwór, więc wtedy bardzo przydatne będzie to. Do tej pory korzystałam z takiej, wiecie, dużej podstawki gdzieś tam kupionej w Action, ale ona, powiem Wam, że była duża, ale nie aż tak duża, żeby się nie rozsypywało na boki, więc zawsze i tak było wszystko ubabrane, więc teraz będzie mata, super. I co tutaj jeszcze jest? Słuchajcie, to sobie zostawię na koniec, bo to przypuszczam, co to jest. A to są paliki. Aha, To są paliki takie, słuchajcie, samemu można sobie połączyć. Ja teraz tego nie będę chyba robić, bo nie chcę nic zepsuć. W każdym razie widzę, że to się łączy tutaj jedno z drugim. To są wejścia na te takie strzałeczki, więc to się, przypuszczam, tak łączy po prostu. Bardzo chciałam wypróbować takie paliki. Chciałam sobie zrobić taki palik w ogóle sama. Oczywiście nie z takiego plastiku, tylko z siatki, ale jestem leniwa i mi się ostatecznie <laughs> nigdy do tego nie zebrałam. Dobra, słuchajcie, jakoś docelowo na pewno tak to będzie wyglądało. Tutaj nie będę teraz tego, wiecie, na siłę łączyć, bo nie chcę niczego zepsuć. Tu widzę, że się wyłamuje te oczka, które tutaj są. No i później, wiadomo, zostaje nam ta siateczka. Wypełniamy ją sobie mchem albo chipsami kokosowymi, albo czym tam w zasadzie chcecie. Te oczka sobie usuwamy i mamy świetny palik. I on jest dosyć długi, powiem Wam, bo on ma 60 cm wysokości. To jest rozmiar L, jakby ktoś był ciekawy. I tutaj mam właśnie taki mleczny, zupełnie przezroczysty i czarny. Także do wyboru, do koloru, słuchajcie, na pewno zastosuję. I właśnie może podmienię którejś mojej dubi tą deskę na taki właśnie palik i zobaczę, jak mi się to będzie sprawdzało, jak ona będzie rosła. Ale fajnie, na pewno to wypróbuję. Super. Cieszę się bardzo, bardzo się cieszę z tych palików, bo tak jak mówię, no już dawno chciałam sobie coś takiego zrobić, wiecie, z tej takiej siatki, którą możecie w markecie kupić czy zamówić, już nawet miałam zamawiać to, ale później sobie myślę, nie, no pewnie mi coś nie wyjdzie, później będę na siebie zła, że po co ja to kupiłam i wiecie. I nie zamówiłam ostatecznie. Dobra, i słuchajcie, tutaj przypuszczam, że jest podusia. Przypuszczam, że to jest podusia, a nawet jestem pewna, że to jest podusia. Żeby jej nie przeciąć, to będę sobie rozrywać to rękoma. O! Słuchajcie, jaki piękny liść. To jest Clarinervium. Poprawcie mnie, jeżeli źle myślę. Może jest ciemniejsze Clarinervium. Jest napisane, jaki to jest liść. W kształcie liścia. Ale kurde, nie ma niestety napisane, jaki to jest liść. I ona jest, słuchajcie, tutaj nawet na suwaczek. Możecie sobie to zdjąć. Tutaj jest wypełnienie. Możecie sobie to wypełnienie wymienić, jeżeli Wam się tam gdzieś tam ugniecie czy coś. I możecie sobie to wyprać, co jest, myślę, że też istotne.
Fajna. Będę sobie na niej leżakować. Także słuchajcie, to już jest taki typowy gadżet dla roślinomaniaka, żeby przyozdobić też swoje mieszkanie i nawet w tych kątach, w których nie chcą rosnąć rośliny, żeby zaznaczyć, że te rośliny w tym domu są. Także słuchajcie, no ja przypuszczam, że tych poduszek wzorów to jest dużo do wyboru Mateusza, także tam na pewno jest wybór nie tylko takie. Zaraz powędruję do salonu na fotel, albo na kanapę, albo na mój fotel wiszący i tam będzie zdobiła teren. Fajne są te poduszki na prezent, albo jako dodatek do prezentu, albo dla osób, które po prostu lubią takie roślinne gadżety, to myślę, że spoko. Słuchajcie, a jeżeli chodzi tutaj o te cenniki, to tak, jest rozgraniczenie. Po pierwsze jest rozgraniczenie na to, czy kupujecie w sklepie Mateusza, roślinnadżungla.pl, czy na Allegro. Tutaj ceny się nieco różnią i też ceny się różnią w zależności od tego, czy kupujecie doniczki w zestawach, czy osobno. No i też tutaj Mateusz mi wysłał cennik promocyjny. Ceny promocyjne dotyczą zestawów doniczek, także słuchajcie, ja postaram się jakoś to zgrabnie tutaj opisać Wam. No dobra, moi drodzy, i czas powoli kończyć ten film, bo i tak na pewno będzie bardzo, bardzo długi, bo nie spodziewałam się, że tutaj w tym kartonie będzie aż tyle rzeczy, a naprawdę było ich dużo, za które wszystkie bardzo dziękuję, bo na pewno mi się przydadzą. No bo to są rzeczy, których na co dzień każdy roślinomaniak potrzebuje, używa i one gdzieś tam ciągle, wiecie, się wykorzystuje, kupuje nowe, wykorzystuje, kupuje nowe i tak w kółko. Także słuchajcie, zachęcam Was do zaglądania do Mateusza na Roślinną Dżunglę, do sklepu, czy też do sklepu na Allegro. Dobra, moi drodzy, a ja dzisiaj będę już kończyła ten film. Mam nadzieję, że nie wyjdzie bardzo tasiemcowaty, bo tego materiału jednak tutaj widzę, że dużo wyszło, ale mam nadzieję, że uda mi się to, wiecie, tak pociąć fajnie, fajnie zmontować i fajnie to wszystko wyjdzie. Także jeszcze raz, Mateusz, bardzo, bardzo dziękuję Ci za tę przesyłkę, za możliwość przetestowania tych wszystkich fajnych akcesoriów do roślin. A dzisiaj będę się już z Wami żegnała. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was jak zwykle cieplutko i do następnego. Cześć!